Witam serdecznie. Moim Państwa gościem jest dyrektor Departamentu Turystyki w Urzędzie Marszałkowskim Województwa Śląskiego, pan Wojciech Dziąbek. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Witam serdecznie.
Panie dyrektorze, to tło, które pan ma za sobą, nie jest tłem przypadkowym, bo to są takie ikonografie związane ze Śląskim Pakietem dla Turystyki. Ten Śląski Pakiet został ostatnimi czasy rozszerzony i od tego zacznijmy. Tam jest, zdaje się, siódmy pakiet został dołożony do tego pakietu dla turystyki śląskiej. Potem powiemy również o, jak, o finansach, jaka jest łączna kwota, która będzie przeznaczona. Natomiast zacznijmy od tego siódmego filara, który został dołączony właśnie do tego śląskiego pakietu.
To ja już sprostuję. Rzeczywiście w zeszłym roku, w marcu, z inicjatywy pana marszałka województwa Jakuba Chełstowskiego został uruchomiony Śląski Pakiet dla Turystyki. Wówczas pięć filarów na łączną kwotę trzy i pół miliona złotych skierowaliśmy do szerokiej branży turystycznej w sposób pośredni i pośredni. Te pieniądze trafiły po to, żeby stymulować uśpiony czy zamrożony wówczas popyt na usługi turystyczne. Oddźwięk był bardzo pozytywny. W związku z tym, widząc, jak sytuacja pandemiczna wygląda, jak ostatni kwartał dwa tysiące dwudziestego roku został zamrożony, jeżeli chodzi tak naprawdę o całą turystykę, a szczególnie turystykę zimową, Zarząd województwa postanowił kontynuować rozpoczęty pakiet pomocowy i stąd kolejne filary, które tym razem kierujemy do gmin i bezpośrednio do małych i średnich przedsiębiorców. I tutaj na początku roku pojawił się szósty i siódmy filar na łączną kwotę osiemdziesięciu czterech milionów złotych. I są to pieniądze, które trafią zarówno do gmin z terenów w pierwszej kolejności górskich, czyli południe naszego województwa, powiat żywiecki, powiat bielski i powiat cieszyński. Jest to kwota pomocy osiem milionów złotych. W następnej kolejności planowana jest północna część naszego województwa, czyli Jura Krakowsko-Częstochowska, ale równolegle drugi, kolejny filar, czyli siódmy, to jest wsparcie małych i średnich przedsiębiorstw z branży turystycznej. I tutaj pieniądze w formie konkursu będą przygotowane na projekty inwestycyjne, które będą wspierać rozwój tych przedsiębiorców, wychodzenie jakby z okresu zastoju, dopasowanie tych przedsiębiorców do nowych warunków sanitarnych, pandemicznych, tak żeby tutaj podnieść jakość i innowacyjność turystyki w naszym regionie.
osiemdziesiąt siedem i pół miliona złotych to ma być łączna pomoc, chyba dobrze przeczytałem, dobrze zapamiętałem, mam nadzieję. I właśnie odnieśmy się do tego, do tego szóstego filara. To ma być dokładnie, co ma się zadziać w tym szóstym filarze. To jest taka pomoc, nie wiem, na zasadzie takiej tarczy antykryzysowej, czy jest to zupełnie inne, inne podejście, jeśli mówimy o tym szóstym filarze?
Szósty filar, czyli pomoc skierowana dla gmin, jest to w pewnym sensie również pomoc skierowana do przedsiębiorców turystycznych, tylko za pośrednictwem gmin. Bo istotą jakby Śląskiego Pakietu dla Turystyki i zamysłem zarządu województwa, pana marszałka jest to, aby kierować pomoc do tych, którzy najbardziej ucierpieli, czyli do przedsiębiorców turystycznych, którzy nie mogą w normalnych warunkach prowadzić swojej działalności gospodarczej, tym samym yy, pogarsza się ich sytuacja finansowa, płynność finansowa. I teraz uruchamiając różnego rodzaju instrumenty, które stanowią w pewnym sensie uzupełnienie tarczy antykryzysowej, która jest kierowana przez rząd i wspiera, czy to w postaci zwolnień w składkach zusowskich, czy pożyczek, czy postojowych, czyli takich wymiernych pieniędzy związanych bezpośrednio z płynnością finansową. Nasze działania mają uzupełniać te działania, pobudzając w pewnym sensie rynek turystyczny i tym samym powodując zwiększenie przychodów czy zwiększenie portfela zamówień. Pomoc w ramach szóstego filaru jest pomocą skierowaną do gmin w formie pomocy finansowej, dotacji celowej. I ta pomoc musi być przez gminy rozliczona w formie udzielonych zwolnień i umorzeń w podatku od nieruchomości i innych opłat lokalnych. Czyli mówiąc wprost, my dajemy gminom środki finansowe po to, żeby zrekompensować im w pewnym sensie ubytki w ich dochodach spowodowane tym, że na swoim terenie gminy będą zwalniać przedsiębiorców turystycznych z podatków od nieruchom- z podatku od nieruchomości, innych podatków lokalnych, czy też te podatki umarzać za okres pandemii. W ten sposób pomagamy za pośrednictwem gmin właśnie przedsiębiorcom turystycznym.
Czyli po prostu można powiedzieć w ten sposób, że jest to wyrównanie strat z tytułu podatków, które nie wpłyną do gminy, gminom.
Nazywamy rekompensatą utraconych dochodów, ale to jest tak dokładnie zachęta dla gmin, żeby uruchamiały te instrumenty pomocowe na poziomie lokalnym, a mamy tego świadomość, że gminy same tego nie zrobią bez naszej pomocy, ponieważ one również, ich kondycja finansowa i budżety są mocno nadszarpnięte w związku z pandemią, szczególnie jeżeli chodzi właśnie o te gminy, które żyją z turystyki. Tu przy, przykładem doskonałym dla zobrazowania tego jest na Szczyrk, którego osiemdziesiąt pięć procent przychodów pochodzi właśnie z branży turystycznej. Z tych przychodów aż siedemdziesiąt procent to jest okres zimy. Więc jeżeli nie dostanie gmina pomocy z zewnątrz, to ona sama od siebie takich podatków i zwolnień nie uruchomi, bo ją po prostu najnormalniej na świecie na to nie stać. Stąd jakby też ta inicjatywa województwa śląskiego, aby taką pomoc do gmin skierować.
Odnieśmy się do tej północnej części, do subregionu północnego, panie dyrektorze, do takich gmin turystycznych jak Olsztyn, na przykład Żarki, Janów. One w dużym stopniu swój budżet właśnie generują dzięki turystyce. Nie jest to turystyka zimowa, jest to w wypadku Żarek turystyka całoroczna, w wypadku może Olsztyna, Janowa bardziej, nie wiem, wiosenno, letnio, jesienna. Na jaką pomoc choćby te trzy gminy procentowo mogą liczyć w tym budżecie, który przeznaczony będzie na ten szósty filar?
Założenie i intencja województwa śląskiego jest taka, zgodna z uchwałą podjętą, że pomoc dla gmin zostanie skierowana dla gmin województwa śląskiego, w szczególności z terenu Beskidu Żywieckiego, Beskidu Śląskiego, Śląska Cieszyńskiego oraz Jury Krakowsko-Częstochowskiej. Dzisiaj sytuacja jest taka, że w pierwszej kolejności z uwagi na jeszcze niedawne zamrożenie, a, a póki co jeszcze częściowe zamrożenie branży turystycznej zimowej, kierujemy tą pomoc na południe województwa, natomiast drugi kwartał tego roku chcielibyśmy powtórzyć ten instrument właśnie na terenie Jury Krakowsko-Częstochowskiej. W jakiej to będzie wysokości? Na ten moment nie jestem w stanie powiedzieć, bo czekamy na kolejne środki i tutaj myślę, że zarząd województwa musi poczekać na podsumowanie roku, na wyniki i wtedy będzie mógł odpowiedzialnie dopiero zdecydować, jak te środki zostaną rozdzielone.
Ten siódmy filar, rozumiem, kierujecie już bezpośrednio do przedsiębiorców, którzy w konkursie mają właśnie, jaki to będzie konkurs, jakie mają być jego warunki, co oni mogą uzyskać. Ktoś, kto na przykład prowadzi, nie wiem, hotel na Jurze, kto prowadzi prywatne na przykład, nie wiem, muzeum, jakąś atrakcję, co może uzyskać.
Siódmy filar to jest pomoc w formie konkursu skierowana do małych i średnich przedsiębiorców. Dzisiaj pracujemy nad szczegółami regulaminu tego konkursu. Będzie on ogłoszony przez Śląskie Centrum Przedsiębiorczości, podobnie jak inne konkursy, ponieważ te pieniądze są kierowane w ramach Regionalnego Programu Operacyjnego. To jest działanie trzy dwa, konkurencyjność M S P. I, i, i z tego konkursu będzie można się ubiegać. Innością jakby jest to, że całe siedemdziesiąt cztery miliony złotych, bo taka, siedemdziesiąt sześć milionów złotych, bo taka jest alokacja środków przeznaczonych na ten konkurs, będzie dedykowana branży turystycznej. Czyli zawężamy tutaj możliwość aplikowania tylko do tych przedsiębiorców, którzy prowadzą działalność związaną z turystyką. Oczywiście w konkursie pewnie w konkursie będzie podane szczegółowo poprzez chociażby P K D, jaka ta działalność będzie objęta pomocą i możliwością aplikowania. Chcemy, żeby to było szeroko i żeby obejmowało tym razem całe województwo i także każdy przedsiębiorca, niezależnie czy jest z południa, Pol-, południa województwa, czy z północy, czy też z części centralnej bądź zachodniej, będzie mógł do tego konkursu przystąpić. To, co jest bardzo zachęcające, to to, że finansowanie jest aż w osiemdziesięciu pięciu procentach z Unii Europejskiej w ramach pomocy de minimis, więc myślę, że w, jakby w porównaniu z innymi konkursami jest ten konkurs bardzo atrakcyjny. Oczywiście będą musiały być spełnione pewne warunki i o takich brzegowych warunkach już informujemy wszystkich na naszej stronie dla turystyki kropka ślaskie kropka p l. Tam jest cała informacja o pakiecie i wszystkich tych filarach, więc można sobie już tam przeczytać, jakie będą te minimalne warunki. One będą doprecyzowane oczywiście w regulaminie konkursu, ale istotną rzeczą będzie to, że trzeba będzie wykazać na pewno spadek obrotów w stosunku do dziewiętnastego roku za dwa tysiące dwudziesty, czyli udowodnić, że rzeczywiście ucierpiało się wskutek pandemii.
Będzie trzeba na pewno podjąć inwestycje w obszarze turystyki. I myślę, że to na ten moment te takie zasadnicze, zasadnicze warunki brzegowe. Natomiast, tak jak powiedziałem, w momencie, kiedy pokaże się konkurs, ukaże się, będzie regulamin szczegółowy, który będzie określał, kto i na jakich zasadach będzie mógł przystąpić do konkursu. My planujemy ten konkurs uruchomić początkiem drugiego kwartału, czyli to będzie pewnie kwiecień.
Panie dyrektorze, intencja bardzo, bardzo dobra dla przedsiębiorców, natomiast tu się rodzą takie, takie pytania. Co z osobami, które na przykład swój biznes założyły, nie wiem, pod koniec dwa tysiące dziewiętnastego roku albo na początku dwa tysiące dwudziestego roku? To jest pierwsza część pytania. No i drugie pytanie, kod P K D. To jest niby wyznacznik tego, co ktoś robi, ale bardzo często było tak, że no ktoś zakładając firmę dziesięć piętnaście lat temu, już takie pytanie zadawałem, nie tylko panu, nie, nie zwraca uwagi, jaki jest jego wiodący kod. Po prostu był tam jakiś kod, bo było bardzo często tak, że przedsiębiorcy pisali ileś kodów i teraz okazuje się na przykład, że ktoś, a mam taki przykład z własnego miasta, miał wpisany prowadzenie sklepu, a prowadzi od dziesięciu lat hotel. Co z takimi osobami, bo to jest już pytanie, które się na wstępie pojawia.
Zaczynając od drugiego pytania, pracujemy nad tym, żeby tak określić działalność branży turystycznej, żeby ktoś, kto rzeczywiście prowadzi tą działalność w obszarze turystyki, mógł po taką pomoc sięgnąć, niezależnie na którym miejscu P K D ma wpisane. Ale no jeszcze myślę, że za wcześnie, żeby tutaj jakieś składać deklaracje i mówić o szczegółach. Wiem, że koledzy ze Śląskiego Centrum Przedsiębiorczości pracują wspólnie z nami w porozumieniu nad regulaminem i szczegółami. Ten regulamin jeszcze musi być zatwierdzony przez odpowiednie instytucje, więc na pewno to bierzemy pod uwagę. Co do daty rozpoczęcia działalności, tutaj dopuszcza, dopuścić chcemy jak najszerszy krąg, czy ilość, czy, czy no w zasadzie ilość przedsiębiorców, którzy swą działalność rozpoczęli zarówno w dziewięt-, no przede wszystkim w dziewiętnastym roku albo wcześniej. Co do dwa tysiące dwudziestego roku i rozpoczęcia działalności w dwa tysiące dwudziestym roku trudno mi jest teraz powiedzieć, czy to zostanie również wpisane. Tak jak powiedziałem, no na ten moment jakby pracujemy nad regulaminem, chcemy, chcemy, żeby on był jak najbardziej sprawiedliwy i jak najszerzej objął branżę turystyczną, przedsiębiorców turystycznych.
Te pięć filarów wcześniejszych rozumiem, że nadal będzie funkcjonować i niezależnie od tego, jaka pomoc zostanie skierowana w tych filarze, filarze szóstym i siódmym, o którym pan dyrektor już nam szczegółowo powiedział, to te inne działania też będą podejmowane w czasie tego.
No nie, nie, nie do końca. Tak jak powiedziałem, w dwa tysiące dwudziestym roku został uruchomiony Śląski Pakiet dla Turystyki. On wówczas zawierał pięć filarów. Te filary zostały zrealizowane, czy działania w ramach tych filarów zostały zrealizowane. Łączna wartość wszystkich tych działań to było trzy i pół miliona złotych. Teraz widząc, jak wygląda sytuacja na rynku turystycznym, widząc, jakie obszary wymagają wsparcia w pierwszej kolejności i, i szczególnie wymagają wsparcia, tak też uruchamiamy kolejne filary. I stąd też pojawił się szósty i siódmy filar. Natomiast w zależności od tego, jak będą dostępne środki finansowe, tak też będą uruchamiane kolejne działania. Czy to będą nowe filary, ósmy, dziewiąty, dziesiąty, dzisiaj nie wiem. Mogą to też być, może to też być powrót do, któryś, do któregoś z filarów zeszłego roku, czyli trzeciego, drugiego, piątego. My mamy to oczywiście zaplanowane. Chcielibyśmy powtórzyć te działania, które sprawdziły nam się w dwa tysiące dwudziestym roku, ale musimy mieć również na względzie i uświadomić sobie, że budżety nie tylko gmin, ale i budżet wojewódzki, czyli z poziomu regionalnego czy powiatowego, no generalnie samorządowy, po pandemii jest mocno uszczuplony. Wszyscy straciliśmy na P I T-ach, C I T-ach, czyli na dochodach, które zasilają budżet i no trzeba tutaj wyważyć priorytety, gdzie w pierwszej kolejności skierować y, pomoc i, i wsparcie i co finansować w pierwszej kolejności. Na razie udało się y, wygospodarować kolejne osiemdziesiąt cztery miliony złotych, czyli w porównaniu do trzech i pół w zeszłym roku uważam, że jest to olbrzymi krok do przodu i na pewno branża turystyczna wymiernie tą pomoc odczuje.
No i na koniec jedno pytanie. Pewnie pan dyrektor na część jego precyzyjnie nie odpowie, bo, bo nikt tego nie wie, jak będzie sytuacja wyglądała na przykład za dwa tygodnie, bo na dwa tygodnie warunkowo zostały otwarte stoki, hotele, prawda, ale to pan minister powiedział, że to jest dwa tygodnie, a potem może być, jak to ujął, krok wstecz, oby tak nie było, ale jest taka możliwość. Natomiast zapytam, zabezpieczone są środki na ewentualne, jeśli będzie taka możliwość, zrobienie dwóch takich, można powiedzieć, flagowych wydarzeń województwa śląskiego, czyli Święto Szlaku Zabytków Techniki, bo przecież industrialne jest województwo śląskie bardzo mocno, no i ta druga część to jest między innymi Juromania, bo ona dotyczy, powiedzmy, naszego subregionu północnego, z którego ja pochodzę.
Tak, w ramach budżetów bieżących my mamy zaplanowane te wydarzenia, które są wizytówką naszego województwa, które są flagowymi produktami turystycznymi, czyli tak jak Pan wspomniał, Industriada czy Juromania. Chcemy również w tym roku uruchomić po raz pierwszy kolejne święto, tym razem święto Krainy Górnej Odry, czyli subregion zachodni, który bardzo dynamicznie rozwija się w obszarze turystyki i odkrywa swoje, swój potencjał turystyczny. To też mamy zaplanowane. Natomiast tak jak Pan zauważył, no wszystko będzie zależało od tego, jak szybko wyjdziemy z pandemii, jak zostaną poluzowane ograniczenia, które dzisiaj nas dotyczą, a szczególnie chodzi o organizację imprez i wydarzeń.
Czyli polecamy przedsiębiorcom, przede wszystkim przedsiębiorcom śledzenie strony, o której pan dyrektor już mówił, dla turystyki kropka ślaskie kropka p l, bo tam będzie można znaleźć wszelkie informacje potrzebne w uzyskaniu pomocy i na tą stronę zapraszamy serdecznie. Moim Państwa gościem był dyrektor Departamentu Turystyki Urzędu Marszałkowskiego, pan Wojciech Dziąbek. Serdecznie dziękuję, panie dyrektorze, za poświęcony czas i przekazane informacje. Zdrowia życzę, panie dyrektorze.
Dziękuję serdecznie, wszystkim również dużo pomyślności i dużo zdrowia.